Słuchajcie, jakkolwiek schizofrenicznie to nie brzmi, w rzeczywistości coaching, czy dokładnie sesja coachingowa jest spotkaniem klienta z samym sobą. My jako coache jesteśmy w zasadzie od tego, żeby tworzyć przestrzeń, sposobność, żeby tworzyć warunki do takiego spotkania. Jesteśmy swoistymi facylitatorami spotkania klienta z samym sobą. I teraz na poziomie praktycznym oznacza to na przykład, żeby, że warto jest uznać pauzę jako całkiem dobre narzędzie umożliwiające spotkanie klienta z samym sobą. Czasami taki świeżo upieczony coach denerwuje się, że nie wie, jakie pytanie zadać. W tej jego głowie rodzą się różnorodne pomysły, gdzieś tam poszukuje, poszukuje rozwiązania, poszukuje pytania. Tak w rzeczywistości, nie słuchając z jednej strony tego, co mówi klient, czyli nie skupiając się na jego wypowiedzi, czyli nie daje mu w rzeczywistości aktów uwagi. Z drugiej strony, kiedy go nie słucha, to nie może za nim podążyć. A kolejna kwestia dotyczy tego, że na jego twarzy, kiedy szuka pytania, zamiast uznać, że ta przestrzeń ciszy jest w służbie klienta, to na jego twarzy rodzi się taka ogromna gama różnorodnych ruchów mimicznych, które bardziej przyciągają uwagę naszego klienta, niż skupiają go na samym sobie. I dzisiaj w odsłonie takiej trochę komunikacji niewerbalnej tego, tej kwestii związanej z facylitacją spotkania klienta z samym sobą, w kolejnych odsłonach inne kwestie.